Witajcie moi mili, z tej strony YoungHeart, a przed wami kolejna porcja ciekawostek, tym razem o szóstej części Heroesów. Jest to wspaniała gra, która podaruje wam wiele godzin niesamowitej zabawy. To również gra niezwykle rozbudowana i nieco skomplikowana, która wymaga zrozumienia wielu rządzących rozgrywką mechanizmów. W momencie wypuszczenia gry uniwersum Might and Magic obchodziło dwudzieste piąte urodziny. Omawiana część była i jest więc szczególna zarówno dla twórców, jak i fanów. Fabuła rozpoczyna się czterysta lat przed wydarzeniami z piątej części i serwuje opowieść z prawdziwym epickim przepychem. Główną rolę grają w niej anioły, które to zawiązują spisek mający na celu rozpoczęcie wojny. A pomóc im ma w tym zabity niegdyś archanioł, który powraca z zagrobu, by się zemścić i przejąć świat Ashon. Powstrzymać go mogą tylko potomkowie dynastii Gryfów. Jej członkowie to jednak niepokorne postaci. Najmłodsza z sióstr Anastazja zamordowała własnego ojca, a gdy wykonano na niej karę śmierci, powróciła z zaświatów, stojąc na czele hord nieumarłych, nekropolii. Jej brat Kirył sprzedał duszę diabłu i w jego imieniu dowodzi frakcją Inferno. Dziedzic tronu książę Anton dał się omamić archaniołom i prowadzi niebiańską krucjatę frakcji Przystani. Irina z kolei została wydana za mąż wbrew swojej woli i porzucając męża tyrana uciekła do morskich baśniowych krain, gdzie stanęła na czele frakcji świątyni. Z kolei najstarszy syn władcy księstwa Gryfów Sławoja, zrodzony z nieprawego łoża Sandor, stał się pogardzanym przez wszystkich wyrzutkiem i w końcu uciekł do krain mitycznych orków i stanął na czele hord twierdzy. Heroes sześć opowiada więc zawiłą historię dynastii Gryfów, a oto kilka ciekawostek dotyczących tej wspaniałej gry. Zapraszam serdecznie. Prace nad Heroes sześć ruszyły pełną parą tuż po premierze ostatniego dodatku do poprzedniczki, Dzikie Hordy. Ale jak przyznają twórcy, przygotowania i stadium koncepcyjne rozpoczęto na długo przed tym. Cały proces tworzenia gry zajął ponad pięć lat, z czego aż przez cztery projekt trzymany był w tajemnicy i oficjalnie ujawniono go dopiero na targach Gamescom w dwa tysiące dziesiątym roku.
Mało kto pamięta jednak, że już rok wcześniej wydawca puścił oko do fanów serii. W sierpniu dwa tysiące dziewiątego roku pracujący dla Ubisoftu Erwan Le Breton i Romain de Waubert, twórcy Might and Magic Clash of Heroes, poproszeni o udzielenie wideo wywiadu dla jednego z niemieckich serwisów o grach, stawili się na nagranie w koszulkach z postaciami demonów i logotypem Heroes sześć. Chociaż na pierwszy rzut oka pod względem technologii Heroes sześć wygląda bardzo podobnie do piątej części, grę napędza zupełnie nowy silnik, a za całość odpowiada inne studio niż poprzednio. Heroes pięć powstawał w Rosji w studiu Nival Interactive, ale w momencie, gdy wydawca podjął decyzję o rozpoczęciu prac nad kolejną odsłoną cyklu, rosyjscy programiści byli zajęci opracowywaniem sieciowej gry fabularnej Allods Online. Ubisoft musiał więc poszukać innego dewelopera. Wybór padł na węgierski zespół Black Hole Games, który nie dość, że posiadał już doświadczenie w grach strategicznych, armię Exigo, Warhammer Mark of Chaos, to właśnie skończył pracę nad elastycznym, świetnie nadającym się na potrzeby Heroesów silnikiem. Wydawca nie ukrywa, że temu zrządzeniu losu zawdzięcza wiele. Po miesiącach owocnej współpracy efekty przerosły jego oczekiwania. Przy projektowaniu lokacji jednym z priorytetów było prawidłowe oddanie specyfiki i topografii poszczególnych regionów Ashanu. Jak przyznają twórcy pracujący nad piątą częścią cyklu, Rosjanie nie przykładali do tego zbyt wielkiej wagi, wskutek czego dochodziło do paradoksalnych sytuacji. Na przykład lokacje według mapy umieszczone w gęstych dżunglach Irolanu w grze raziły pustynną scenerią. Projektanci z Black Hole zadbali o to, by ukształtowanie terenu, dobór scenerii czy roślinności pasowały do regionu, w którym toczy się akcja misji. Wzorowali się zarówno na zdjęciach faktycznie istniejących miejsc, jak i obrazach przedstawiających fikcyjne krainy. Wśród inspiracji nie zabrakło także gier. Eksperymentując z architekturą monumentalnej stolicy Świętego Cesarstwa, artyści brali pod uwagę między innymi wygląd jednego z miast Fable dwa. W Heroes sześć twórcy postanowili wykorzystać nietypowe dla gier podejście do scenariusza, znane z popularnych seriali telewizyjnych. Ze względu na ogromną ilość materiału koniecznością stało się, by nad warstwą fabularną, dialogami, historią świata, a także biografiami jednostek i bohaterów pracowało aż pięciu pisarzy. Każdy odpowiadał za inną działkę, a ich pracę koordynował główny scenarzysta, który czuwał nad tym, by wszystkie elementy projektu były spójne i we właściwy sposób oddawały klimat serii. Twórcom zależało na tym, żeby ta część znacząco różniła się od poprzedniczki, zarówno jeśli chodzi o sposób narracji, jak i przebieg rozgrywki. Chcieli, by debiutujące w szóstce walki z bossami były niepowtarzalnym przeżyciem dla graczy. Większość pomysłów udało się zrealizować, ale jeden szczególnie ekstremalny nie sprawdził się podczas wewnętrznych testów. Arena, na której miała toczyć się walka, z każdą turą się rozpadała, zmuszając gracza nie tylko do zadawania obrażeń potężnemu stworowi, ale i ciągłego parcia naprzód. Czyniło to potyczkę trudną i frustrującą, więc zaniechano dalszego rozwijania tej idei. Jeden scenarzysta wymarzył sobie z kolei lokację, w której gracz niszczy potężną tamę, powodując zalanie większości planszy i zmianę układu prowadzących przez nią ścieżek. Pomysł okazał się zbyt trudny do zrealizowania, więc z żalem go ostatecznie porzucono. Przetrwały natomiast intrygujące projekty wysp zawieszonych w próżni i wysoko ponad chmurami, które możemy podziwiać w kampanii Nekropolii i Epilogu. W trakcie prac nad fabułą scenarzyści nie byli jeszcze zdecydowani, jakie imiona będą nosić główni bohaterowie gry. Żeby uniknąć nieporozumień i konieczności precyzyjnego tłumaczenia, której z postaci dotyczą kolejne sceny, nadano im tymczasowe imiona. W ich dobieraniu kierowano się prostą i skuteczną zasadą. Twórcy starali się przewidzieć, który ze znanych hollywoodzkich aktorów zagrałby daną postać w filmie i na tej podstawie nadawali im kryptonimy. I tak dowodzący siłami przystani Anton stał się bratem Pitem. Opanowanego przez demona Kiryła nazywano Jude Love, zaś nieumarłą Anastazję Naomi Watts. Ksywki przylgnęły do postaci tak bardzo, że w dalszych etapach prac już po nadaniu finalnych imion twórcy nie mogli się od nich odzwyczaić i nieświadomie stosowali je w rozmowach i dokumentacji, powodując zamieszanie, którego tak bardzo chcieli uniknąć. W świecie Ashan księstwa wchodzące w skład Świętego Cesarstwa wzorowano na faktycznie istniejących europejskich kulturach. Księstwo Jelenia jest więc odzwierciedleniem Irlandii, Księstwo Jednorożca Wielkiej Brytanii, Księstwo Harta Francji, Księstwo Byka Włoch i Hiszpanii, Księstwo Wilka zaś Niemiec. Najbardziej istotny z punktu widzenia fabuły ród gryfów wywodzi się natomiast z kultury słowiańskiej i rosyjskiej.
Dlatego jego potomkowie noszą węgierskie i rosyjskie imiona. Pamiętając o tym, nie trudno zauważyć, że część wydarzeń mających miejsce w grze, jak choćby prześladowanie orków i zmuszanie ich do prac w obozach koncentracyjnych przez wojska wilków, stanowi aluzję do wydarzeń faktycznie mających miejsce w Europie w różnych okresach historycznych. Niedługo przed premierą Heroes sześć uniwersum Might and Magic, w którym osadzona jest seria, obchodziło dwudzieste piąte urodziny. Z tej okazji twórcy umieścili w grze przeznaczoną do rozgrywki wieloosobowej mapę Broken Alliance, będącą odświeżoną wersją kultowego scenariusza z wydanego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Heroes of Might and Magic dwa. To zresztą nie jedyny ukłon w stronę fanów serii. Choć akcja Heroes sześć toczy się około czterysta lat przed wydarzeniami z poprzedniej części cyklu i towarzyszących jej spin-offów, gracze odnajdą w niej wiele nawiązań. Jedna z map w kampanii Inferna toczy się na przykład w okolicy blizna Nelshama, głębokiego wąwozu z warowniami po obu stronach. Nadgryzioną zębem czasu lokację mogliśmy zwiedzić już wcześniej, w pełnej akcji mieszance strzelaniny i gry fabularnej Might and Magic Dark Messiah, a w Heroes sześć trafiamy do niej niedługo po wybudowaniu mostów łączących obie strony rozpadliny. W trakcie gry spotykamy też postaci znane z poprzednich części cyklu, na przykład Ludmiłę z Clash of Heroes czy Kaspara z Heroes pięć i jesteśmy świadkami wydarzeń, które zapoczątkowały istotne zmiany w świecie Ashan. W pracach nad Heroes sześć czynny udział brali fani serii, o czym twórcy wspominają z dumą. Z wybraną spośród społeczności grupą miłośników cyklu konsultowali wiele ze swoich pomysłów, konfrontowali wizje z oczekiwaniami i starali się czerpać inspiracje z najlepszych sugestii. To właśnie dzięki fanom możliwości rozwijania bohaterów Heroes sześć są tak bogate. Początkowo każda z dostępnych w grze frakcji miała swoje indywidualne, pozwalające jedynie na niewielkie manewry drzewko umiejętności. Fanom kompletnie się to nie spodobało, ich zdaniem swoboda rozwoju bohaterów miała kluczowe znaczenie i możliwości takie jak nauczenie nekromanty korzystania z kuli ognistych nie tylko nie psuły klimatu, ale wręcz czyniły rozgrywkę bardziej satysfakcjonującą. Twórcy stworzyli więc nowy system rozwoju dający graczom o wiele większe możliwości, wprowadzili też do gry nowe, zasugerowane przez społeczność umiejętności. Podobna decyzja zapadła tuż przed premierą gry, kiedy uczestniczącym w beta testach fanom nie spodobał się zaproponowany przez Black Hole wygląd ekranu miasta.
I to już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Jeśli się podobało, to miło będzie, jak zostawisz łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania kanału i odwiedzenia jego strony facebookowej. Do zobaczenia w innych materiałach. Cześć!